Szesnastoletnia Aleksandra Ledzion z Warszawy ostatni raz miała kontakt z rodziną siedemnastego stycznia. Właśnie wtedy wyszła w domu celem udania się na praktyki zawodowe. Od tamtej chwili słuch po niej zaginął. Aleksandra Ledzion poszukiwana jest przez funkcjonariuszy z Wydziału do Spraw Nieletnich i Patologii Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć w dzielnicy Praga Północ. Ktokolwiek posiada jakiekolwiek informacje o zaginionej, proszony jest o kontakt. Można go podjąć z dyżurnym Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć, ul. Jagiellońska pięćdziesiąt jeden, numer telefonu dwa dwa sześć zero trzy siedemdziesiąt pięć do pięćdziesiąt pięć, czynne dwadzieścia cztery slash siedem z funkcjonariuszem prowadzącym sprawę, tel. dwa dwa sześć zero trzy osiemdziesiąt dwa do pięćdziesiąt dziewięć, dzwoniąc pod numer alarmowy sto dwanaście bądź dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.